Siemanko ludziska, w kolejnym odcinku Fortnite z tej, z tej strony Seba nagrywa. I słuchajcie, dzisiaj sobie zagramy Battle Royale, czyli, e, czyli nie, te, nie tym razem zero budowania, teraz, e, teraz nie zero budowania, tylko z budowaniem. E, z tego co wiem, właśnie nie wiem, czy ja umiem się dobrze budować, dlatego piszcie w komentarzach, jak ja to, czy to, czy to dobrze robię, czy ja w ogóle jakoś szybko edytuję. No, z edytacji nie jestem jakoś, jakoś super mistrzem. Prawie w ogóle nie umiem edytacji. Ehm, ale natomiast, bu- natomiast budowlę stawiać to dla mnie w sumie nie problem aż taki. Zwłaszcza gdy mam na drodze średnich graczy, ale gdy są prosi, to już wtedy lipa. Bo oni już wtedy mocy dobrze się budują, bardzo dobrze. Że już nie mam z nimi szans, że oni wtedy też edytację dobrze robią, w ogóle edytują dobrze. Dobra, już mamy ekran ładowania i zaraz się zacznie trening z moim tutaj Neymarem. Neymara. Siema, Neymar. Uuu, spoceniec! Spoceniec, on ma spocony kilof. On jest spocony. O nie, serio? Emotę kaczki robisz? Myślałem, że jako, jakieś tam lepsze emotki masz, a nie tylko kaczkę udajesz. Kaczkę chłop udaje, no nie wiem, no ja zaraz nie wytrzymię. Oj, starczy mi na ściankę, ty dziadu jeden. O panie, tylko okienko zdążyłem zrobić. Panie, to za słabiutko w takim razie. Jestem takim słabiaczkiem typowym. Typowy bambus. Dosłownie. Naprawdę. No, stuknięcie drzwi, przestraszyłem się trochę. Dobra. Lecimy! Ej, czemu mój kilof gwiazdki jest szary? A podobno on był niebieski chyba. Serio? Mój kilof gwiazdki jest szary? On chyba był zielony albo niebieski. Ale na pewno nie był zwykły, no ej! Przecież to jest trzeci, to jest ranga trzeciego najbardziej spoconego kilofu na całym świecie. W całym Fortnite'cie. A oni mi to jeszcze wybrzydzają, że ten... Że tutaj mi ten... Y, nie, nie mogę.
Siema, Eniu. Siema, Eniu. Siema. No ej, daj mi tutaj. <laughs> Utrzymałeś się za późno, nie dałeś rady. Nie dałeś rady. Za późno. Po co on zbierał amunicję, skoro wiedział, że zaraz zginie? Tutaj nie ma żadnej broni, no chyba wiadomo to. Nie, Jezu. I w czym problem? Dobra, ten pistolet, dopóki nie będę miał żadnej innej broni, to ten pistolecik może mi się przydać. Zwłaszcza, że mam całkiem fajny celownik. I już mam w miarę dużo budowli, no. Ja tutaj, ja tutaj myślę, że ja już jestem słabiutki. Ja tutaj normalnie budowli mam już trochę więcej. A, no i właśnie, e, musimy zacząć zbierać kamyczki. Będzie wtedy ten, dużo trafień za słabe punkty i w ogóle w dodatku budulec zbieram. No ja to robię bardziej pod, budu-, pod budulec. Już kamienia mam dwieście pięćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt osiem, metalu osiemdziesiąt dwa, a drewna pięćdziesiąt. No drewienko... Co oni z tą stacją zrobili? Czemu ta stacja jest taka, taka dziwna? No, no dziwna ta stacja. No. Co oni z nią zrobili? Moja stacja, halo! E, no se podrobili bez mojej zgody. Z kitem. Już się normalnie prawie ten, mm, popuściłem. Że oni tej stację moją ulubioną zniszczyli. A! Dobra, myślałem, że typek idzie. Ja nie widzę typa i krzyczę. A! A po co, po co krzyczę, skoro nie ma typa? Logika. Łohoho. Musimy sobie samochodzikiem. Chłopie, ty wydajesz dźwięk jak gracz. Idź ze stąd lepiej. Stary, co ty robisz? Co to? A, to jest to szybkie bieganie, a to ja tego nie lubię. To jest bebe. Idź stąd! Czemu punktów nie słychać w ogóle i ich w ogóle nie robię? Super, tu nic nie ma. To po co tutaj w ogóle jest tak podbudowanie wysoko? Aż. Kurde. Dziękuję bardzo. Gdzie reszta? Poproszę resztę, stary. Nie tak prędko. Patrzcie, jakie mam terenówki! Wszystko mam, ja tutaj mam wszystko. Patrzcie. Jeszcze mam... Łopanie, pięknie. Jeszcze mam oponki, jeszcze to mam. No super, no nie no. Łoj! Nie ma co wybrzydzać.
To nawet po takiej wodzie jeżdżę szybko. A! <laughs> Uj! Te, czemu się nie niszczysz? Się w ogóle może zniszczyć? Nie. A nie, może. To czemu się nie zniszczyło? Stary, dawaj mi ten samochód. Hello. Hello. Chcesz się pobawić? Dobra, zaraz zobaczę jakiś inny samochód, to go rozwalam. Moją wieżyczką idealną. O, patrz, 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 patrz! Chłop też ma już jak ten. Typowy. Ui! O nie, ja zapomniałem, że to jest budowanie. Lipa. Lipa, bo ja już zapomniałem, że to jest budowanie w ogóle. Gdzie ja idę? Ja tam powinienem iść już dawno. Super, no nie no. Gdzie ja idę? O, proszę, nie niszcz mi samochodziku. Ha, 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 ha. Idź se. Nie nalegam. O nie, on ma doładowanie, a ja nie mam. O, lipa. No to już mam przerąbane. Mnie dogoni, na bank, on mnie dogoni. On ma tego hipera, ale ja za to ja mam wielkie opony, których on chyba nie ma. A, on mnie nie goni. On mnie już nie goni. Gdzie ja jadę w ogóle, Boże. Ui! Bum! Aha. Bum! Bum, bum, bum. No te drzewka to ja wiadomo, że zniszczę. Typek. Dzień dobry, dzień dobry. Czy pan chce się pobawić? A, już po zabawie. Jestem za silny, już jest po zabawie. O, dziękuję. A nie, to jest kusza, Boże. Uuu, a to wybucha. Uuu, a to ciekawe. Czemu ja mam tylko dziesięć ammo? Błagam. Daj mi ammo. Czemu ammo nie ma? Czemu ja mam tylko dziesięć ammo? What is this? Co się tu dzieje?
Ui. O, patrz, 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 patrz. Ui. Bum! Ale mi się już to... ten... Ui. Ui! <laughs> Zabiłem go na hita! Oj, oj, oj. Na hita już poszedł chłop. Ej, no dawaj, ściankę już podobno jesteś od, od, odlotowy. No, dzień dobry. No, super. Jeden H P on ma! Co jest? On ma jeden H P. Co jest? Nie dziabnąłem go, super. Nie ma mnie, idę se stąd. Uj! Ło, co jest? Jaki to ma odrzut wielki. Aż za wielki. Ja poproszę ammo od pompy, no. Halo, dawaj ammo. O nie, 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 tego celownik. Ten celownik to ja serdecznie podziękuję. A, spokojnie, mam budulca. Może nie jestem mocny w budulcu, ale jakoś daję radę. No ej, no dawaj mi ammo od pompy, halo. Czy mnie dom tam dobrze słychać? <laughs> Jaki chłopek. Prosty chłopak. Dziękuję bardzo. I do widzenia. Miłego dnia. Aha, ale mi zatrzymało. Lol. Eee, halo. Serio, tu się nie może budować. Fajnie. Jest miejsce bitwy, ale ja mam nadal dziesięć ammo od pompy. Czemu nie ma tutaj ammo żadnego? Powinno być.
Ja nie, nic tu nie ma. Nie wiem. Oj. Aha, ale się ześlizgałem. O, dzień dobry. Tutaj jeszcze nie byłem. O, ale ja to niszczę. No poproszę ammo, no dawać mi ammo, no co jest grane? No nie, super, nie ma ammo. Super, super. Super, nie no, super. Dziękuję, mam chociaż ammo. No już nie, już teraz przez długi czas pewnie nie zobaczę amunicji żadnej. Co się tak podbudował, lol. O, u, u. Co on się tak tam podbudował? Co on tam robił takiego? Co tam była za klepa w ogóle? Że on się tak podbudowywał. Okej, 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 let's go. Boom! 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 Okej, dzień dobry, przyszedłem się pobić. Ho! Ho, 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 ho! Ale piękna pompa. Nie zauważyłem cię. Okej, dziękuję bardzo, to jest moje. No po ammo mi dawaj, no, nie pompę, tylko ammo. Bum! O, to było mocne. I w drzewo. Uhu, piękne to było. I w kolejne drzewko. Uhuhuhu. I w kamyczek! Uhuhu. Uuu, nice, nawet dużo zadało. Uhuhu. Uhuhu. Ui. A, to w ogóle H P nie zadało. O. A, to jest skrzynka. Dobra, teraz dostałem wreszcie amunicję. Dziękuję, dzień dobry. Kolejne ammo.
O! O, tu jeszcze nikogo nie było! Uhuhuhu. Oj, oj, oj. Żałujcie lepiej, że tu nie byliście, żałujcie, no. Wow! Pompa! Szybka pompa. Kasy ile? Wow. To ona akurat robi wrażenie mega. Szkoda, bo bym wziął Cerbera, ale to jest lepsza chyba. U, to poproszę. Tak, chętnie to wezmę. U, to jest fajna. A no, to jest bardzo fajna broń podobno, tylko... To też jest mega fajna. Może ją wezmę. Właśnie, mogę się przecież tutaj zabudować. Dobra, to... Ja bym wziął to, bo ona jest mega mocna, naprawdę. O, i to miałem na myśli. Jujutsu Kaisen to był! Załatwiłem typa Jujutsu Kaisen. O, dobra. To pompa stoi. To dobrze. Okej, let's go. Cztery osoby, co jest grane? Broń Boże, żebym to zleciał. Dobra.
Oj! O, dobra. Chociaż tam bym nie chciał iść. To jest samochód terenowy. A, tam jest typek. Przejechał go na całość. Uuu, malutko trafiam, bardzo malutko. A ten dosłownie go na wylot już przejechał. Dobra, trzy osoby zostały. O, to jest niezły sposób. Się rozbudowałem. Stąd będę snajpić. O, buduje się! Oj, oj, oj! On ma te bomby. Aj! O nie! Nie, no zleciałem! Jezus Maria! No, no słuchajcie widzowie, jeśli, jeśli wam się podobał odcinek, to subskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo.